My Family English. Saint Valentine's Day. Facts for fun and learning. Mówimy o zwyczajach i dużych liczbach, a także nauczymy się układać zdania. People send 1 billion Valentines. Ludzie wysyłają 1 miliard walentynek. People send Valentines. Ludzie wysyłają walentynki. Jak wygląda zdanie w języku angielskim? Najpierw zawsze, ale to zawsze musi być osoba. Potem do osoby przyczepiamy czynność, a na końcu obiekt tej czynności. We buy 36 million heart-shaped boxes. My kupujemy około 36 milionów pudełek w kształcie serca. Men spend about $130. Women spend about $65. Mężczyźni wydają około 130 dolarów, a kobiety około 65. Men spend about $160. Mężczyźni wydają około 130 dolarów. Osoba, czynność, obiekt czynności. People buy 8 billion candy hearts. Ludzie kupują 8 miliardów słodkich serduszek. We give each other 50 million roses.
My dajemy sobie nawzajem 50 milionów róż. 9 milionów ludzi kupuje prezenty dla swoich zwierzaków. 9 million people buy presents for their pets. People buy presents. Ludzie kupują prezenty. Osoba, czynność, obiekt czynności. Saint Valentine's Day makes us very happy.